Siedem.
Chodź.
Ona ma ten, ona ma...
Dobra, chodź, powiedziała.
Nie, ona ma ten.
Ale to o co chodzi? Ej, nie. Ale o... Ej, halo.
Rozumiem.
Jotka? Ej, co, gdzie wy jesteście? Ja, halo! Halo! Daj mi gadać.
No, ale on...
Jotka? Dajcie mi kogoś, kurwa, kto umie mówić. No, mi się nie dogadasz, leci ta, ty to gówno, kurwa, Jacek, gadaj ty. Halo? Halo, kurwa, krzycz. Halo!
Nie odpowiadają. Naprawdę.
Ja idę ich poszukać, daj tyle. Jotka, ty żyjesz, kurwa? Halo! Nie skończ, kurwa. Ty, u mnie to samo było.
Ej! Daj może ja porozmawiam.
Ty, ale jak one nawijają tak...
Nie ma.